Czytanie z księgi proroka Ozeasza. To mówi Pan: wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego, upadłeś bowiem przez własną Twą winę. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego: przebacz nam całą naszą winę. W ten sposób otrzymamy dobro za owoc naszych warg. Asyria nie może nas zbawić. Nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić: nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność i umiłuję z serca, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola rozpuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, a zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi Pana są proste. Kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Oto słowo Boże.
Usta me będą głosić Twoją chwałę. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję.
Usta me będą głosić Twoją chwałę. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od świętego swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Panie, otwórz wargi moje, a usta będą głosić Twoją chwałę. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Alleluja, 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 Alleluja. Gdy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według <clears throat> świętego Mateusza. <clears throat> Jezus powiedział do swoich apostołów: oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować.
Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, dziś do nas mówisz, tak jak wówczas do swoich apostołów. Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Kogo masz na myśli? Domyślamy się, że owce to apostołowie, to wszyscy twoi uczniowie, którzy chcą Ciebie głosić, których Ty posyłasz. A wilki, mówisz, brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. I niestety to się dzieje na naszych oczach. Tak.
Ojciec, matka, rodzice wydają na śmierć swoje dziecko nienarodzone w majestacie prawa. Ileż to przestępstw <clears throat> dzisiaj nazywanych bywa prawem, to co jest grzechem. Człowiek ma prawo, jest panem przecież samego siebie. No i też oczywiście takie postawy przekazują swoim dzieciom, którzy się im odpłacają tym samym. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Tego to ma miejsce tak zwane dziedziczenie kulturowe. Zło dziedziczy się, ale też od razu w tym miejscu chcesz nam przypomnieć, Panie Jezu, że nie tylko zło się dziedziczy, bo dziedziczy się też dobro. I tak oto rodzice swoim przykładem przekazują dzieciom swoim dobro, wiarę w Ciebie. I tak, Panie Jezu, chcemy, chcemy dla innych być wzorem, tak jak Ty, bo przecież Ty jesteś barankiem, który oddał za nas życie, który gładzi grzechy świata. I chcesz, byśmy też tak potrafili, jak Ty, kochać. Kochać tak jak Ty, a jak trzeba, to też wzywać do nawrócenia, tak jak przykład tego daje nam dzisiaj prorok Ozeasz. Mówi do Izraela, ale te słowa się odnoszą do nas. Wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną Twą winę. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Tak, Panie Jezu, żebyśmy potrafili tak jak prorok skutecznie nawracać. Jakież piękne są owoce nawrócenia. Tak. I tutaj mamy to opisane. I mowa jest tutaj o prawdziwej mądrości, której my potrzebujemy, byśmy potrafili pełnić Twoją wolę. I śpiewaliśmy Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnicy mądrości. I o tę mądrość, Panie Jezu, Ciebie prosimy. To jest tajemnica, a w tajemnicy ktoś nas musi wtajemniczyć, wprowadzić. I Ty to czynisz też w czasie tej Eucharystii, a chcemy być Twoimi wiernymi uczniami. Dlatego modlimy się. Modlimy się za wszystkich chrześcijan, by nie zniechęcali się tym, że natrafiają na trudności w przekazywaniu Ciebie, ale wpatrując się w Ciebie, modląc się do Ciebie, adorując Ciebie, odkrywali prawdziwą miłość i radość. Ciebie prosimy.
Modlimy się o nowe powołania zakonno-kapłańskie i misyjne. Ciebie prosimy.
O szybki triumf Najświętszych Serc Pana Jezusa i Najświętszej Maryi Panny. Ciebie prosimy.
Za wszystkich Polaków, aby w niedzielę, kiedy będą wybierali prezydenta, o dar mądrości i bojaźni Bożej, aby odważnie pokazali, że dalej Polska chce kroczyć drogą Pana, a wartości chrześcijańskie dla Polaków są najważniejsze. Ciebie prosimy.
Módlmy się o polskie rodziny, a szczególnie o wszystkich opiekunów dzieci i młodzieży, ażeby dobrze wychowywali swoje dzieci w wierze katolickiej. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodziny, o zgodę, aby ich nie poróżniły wybory. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, powierzamy Ci tych wszystkich, którzy dzisiaj kończą modlitwę nowenny pompejańskiej. Niech ich modlitwy, prośby, błagania i dziękczynienia będą przez Ciebie, Panie Jezu, wysłuchane. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, otaczaj opieką naszą Ojczyznę i wybaw nas od wszelkiego zła. Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Sebastiana i Beatę, którzy dzisiaj obchodzą urodziny, aby Pan Bóg obdarzył ich potrzebnymi łaskami. Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, proszę Cię w intencji małego Marcelka, proszę Cię o szczególną ochronę dla niego przed złem, jakie, jakie panuje w jego rodzinie. Proszę Cię, aby nastała w nim miłość, zgoda i pokój. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za kapłanów i misjonarzy, aby pomimo wilków szli i owoc przynosili. Za Twoim przykładem i pomocą, Panie Jezu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Modlimy się też o pokój na świecie, ażeby nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Za Weronikę, która dzisiaj obchodzi czterdzieste czwarte urodziny, aby o głęboką wiarę dla niej, aby jej serce było przepełnione wdzięcznością do Pana za wszystko, co, czym ją obdarzy, obdarzył i jeszcze obdarzy. I żeby niezależnie co się będzie działo, ufała Panu Bogu. Ciebie prosimy.
Módlmy się w sprawie, módlmy się o wybory nasze prezydenckie, żeby wybrał, wygrał ten kandydat, którego przesłanie będzie bardziej zgodne z Ewangelią. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.